Nowy, limitowany wojanek o smaku gumy balonowej już dostępny w sklepach Biedronka. Mmm, jest pyszny. Dzisiaj gramy w chowanego brainrotami. I jak widzicie, jestem takim awokadini goofini. I również ze mną są inni wojanowiczanie. Siemano.
No elo, ja też jestem tym brainrotem, zobacz!
Lepiej... Lepiej się schowajcie, bo ja będę was szukał!
Ej!
Chowajcie się natychmiast!
E, dobra.
Nikt nie będzie znajdzie w
Tak, musimy uważać, bo Ptycho będzie szukał, więc musimy wejść w jakieś bezpieczne miejsce. Patrzcie, możemy sobie stanąć na przykład tutaj i te wszystkie brainroty, które tutaj chodzą, one tak naprawdę są fejkowe. I tylko ja jestem prawdziwy, Nubek i Gacek. A Ptyś ma za zadanie do nas strzelać i nas rozwalać. I pytanie, czy znajdzie jakąś osobę.
Ja nie mogę! Tutaj jest tyle brainrotów i niektóre bazy są zamknięte, ja chyba tam nie mogę wejść! A nie!
Masz zakaz.
Co? O nie.
Czekaj, wszedłem do zamkniętej bazy, ten Dragon Canaroli to na pewno ktoś z was! E, o...
A to nie my! Musisz się bardziej skupić. Ja jestem bardzo
O nie!
Szuka, szuka, Ptysiu.
ukryty.
Dobrze, dobrze, w takim razie zaraz znajdę was i pójdę do was wszystkich i wszystkich was zniszczę!
Nie, dobra, musimy bardzo uważać. W takim razie zobaczcie, Ptycho jest tutaj i ja muszę teraz w odpowiednim momencie wyjść. O, dobra, ja będę sobie troszeczkę chodził, bo widać, że inne brainroty też sobie chodzą i nie ma z tym problemu.
Wojan, mam cię! Wiem, że to jesteś ty!
Co?
Wiem, że to jesteś ty!
O nie, Wojan, uważaj na siebie.
On myśli, że ty jesteś Six Sevenem. <laughs>
Ej, nie gadaj, Anubek, gdzie ty jesteś?
O!
No jak to nie widzisz mnie? Przecież ja jestem twoją lepszą wersją.
E, co?
<laughs>
Przecież ty, lamusie, miałeś nie wiedzieć, gdzie ja jestem, skąd wiedziałeś?
A, sorry.
Nie wytrzymam, dobra, ty jesteś za mocny. Ej, chwila, chwila, ja tu widzę mega mocnego brainrota. Zmienię się w niego, o tak, zobaczcie, jestem teraz miaulem. A Ptycho co robi? Strzelaj, Ptycho!
Ja niszczę Strawberry Elefanta, bo ktoś tutaj biega! O, Nubek!
O nie!
O nie, Nubek przepadł!
<laughs>
Aha, i złapał
To jako
Nie.
Nubka!
pierwszy!
A to oznacza, że teraz Nubek szuka razem z nim, więc musimy bardzo uważać i patrzcie, ja sobie chodzę normalnie tutaj, bo jest najmniej osób w tym miejscu, a...
Ej, ale wiecie co? Bo Maślana nie powiedział o ważnej rzeczy. My mamy tylko trzynaście, piętnaście amunicji łącznie do wystrzelenia.
Co? Ej, no faktycznie!
Co ty gadasz?
Ja mam tylko dziewięć amunicji, więc muszę się strzec! Ale chwila, tu lata koło mnie jakiś miał! Cześć, miaulu!
Ej, co ty za miaula spotkałeś? Kto by się przebierał za taką mocną postać?
<laughs> Serio, serio!
No właśnie, uważajcie na siebie.
To prawda! No, Nubek się na przykład przebrał za Strawberry Elefanta, ale chwila, może to jest Gacek, Gangster Futera, czy to jesteś Gackiem?
Ech. Co? Chwila!
Pał!
Proszę nie strzelać do Gacka!
Ej, <laughs> ha, ha, ha. Ej, nie, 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 nie,
To nie był
O nie, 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 nie,
nie, nie.
Gacek.
nie, nie, widziałem jakieś kółko dziwne.
Dobra, czy ktoś mnie widział? Mam nadzieję, że nie. Zostały dwadzieścia sekund, strzelajcie!
Czekaj, czekaj, a czemu ta...
Strzelamy do wszystkiego, Maślana, dawaj, nie ma czasu!
Co? Co?
Ten Strawberry Elefant tutaj wcześniej nie stał, to na pewno jesteś ty!
Ha!
O,
A i co? Błąd!
o nie, o nie, Nubek, szybko, musimy
Uciekaj, Wojan, uciekaj, Wojan!
Uuu.
kogoś znaleźć!
dziesięć sekund jeszcze tylko!
Widzowie, uda mi się, zostanę do samego końca, zostało tylko osiem sekund i zmienię się jeszcze w to.
Ej, chwila, chwila!
Nie, aż dwie osoby zostaną.
Widzę tam Brainrota, który szybko biega, to na pewno jest ktoś z was, to na pewno
Chyba
Ej, nie,
jest ktoś z was!
wygramy!
nie, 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 nie strzelaj mnie,
No nie, no wygramy!
Nie!
Jest! Ukrywacz wygrał, Wojanito. Mamy rundę drugą, no i musimy się przygotować, bo znowu będzie losowanie, kto będzie szukającym, a kto będzie się ukrywał. A teraz ja szukam!
O nie, znowu ją szuka.
Haha, Tojtek, dobra, teraz to na pewno nie znajdziesz, bo my się schowamy bardzo mocno.
I za dziesięć sekund zaczynamy, więc ja się w tym momencie napiję wojanka przez te dziesięć sekund, żeby zdobyć mega motywację do rozwalenia i haha.
Ja
Dobra, ja ci dam
Mm.
jestem...
podpowiedź nawet, że będę w którejś bazie.
Ej, to jest mocna
Oj, to jest bardzo dobra
Mm.
podpowiedź!
podpowiedź, Nubek.
Uwielbiam wojanka, zwłaszcza guma balonowa, sprawdzacie, bo jest limitowany, okej.
Ja na przykład jestem już schowany bardzo mocno i nigdy mnie nie
To jest przepyszny wojanek.
Okay.
znajdziesz, Tojtek.
Ja uważam, słuchajcie, że Ptycho mega słabo się zachowywał jako e, szukający i mega nie potrafił nikogo trafić, więc ja będę strzelał dosłownie do wszystkiego, co się rusza. Na początku spróbuję wyeliminować wszystkie postacie, które stoją na zewnątrz, a potem te, które są w środku. I chwila.
Eee, Tojtek, e, mi
No nie.
Chłopacy, to się chowajcie w środku.
się wydaje, mi się wydaje, Tojtek, że ty jesteś bardzo niemiły do tych brainrotów, że strzelasz do wszystkich.
O, o dobrze. <laughs> Dobra, zobaczcie tylko na to. Wszystkie rozwalam i już praktycznie nikogo nie ma na samym środku. O!
O nie, to jest mega przypał, Tojtek, mega
Tak, tak.
<laughs> Biedne
przypał.
A tam ktoś się ukrywa na górze.
brainroty.
Aha, ej, ej, dobra, czy to był człowiek? Nie, to nie był człowiek.
Nie, już myślałem,
Nie, to nie ma żadnych ludzi.
Ej, trafiłem kogoś!
że kogoś pokonałeś.
Ktoś jest tata Sahurem!
Nigdy jest na górę, zostaw tę osobę, to na pewno nie jest gacek.
Chodź to, Gacuś, mam cię!
<laughs> Haha, gacek znaleziony.
O nie, o nie!
Chłopaki, ratunku.
Aha, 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 jest, jest, już cię mam! Ej, wracaj, to czemu cię nie mogę strzelić?
Nie ma się. Ratujemy. No nie,
O nie!
Aaaa!
dorwał mnie chłopaki.
Udało się!
Odpadłeś, Gacek!
I teraz, Gacek, musisz mi pomóc, bo zobacz, ja już wyczyściłem prawie cały środek tutaj naszego miejsca, a zostało ich jeszcze
Ja...
Nic z tego, pomsta ptysia nubka, a mas, a mas, a mas.
dwóch. Strzelaj do nich, strzelaj, musimy się dowiedzieć, gdzie oni są! Aha.
Tojtek, została ci ostatnia minuta, a powiem ci, że jesteś dosyć blisko mnie.
Co? To na pewno jesteś na górze, tak, bo to jest dobra miejscówka do schowania się. Ty leżysz, ty leżysz, ty
Um,
Szukamy ich, szukamy.
i...
nieprawda, ja nie jestem w ogóle na górze, jestem naprawdę bardzo blisko.
Nie. Nie, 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 jakim cudem?
Jak blisko, gdzie jesteś?
Dobra, patrz, mogę zrobić pokaż ukrytych za dziewięć robuxów i teraz patrzcie tylko na to.
Kupuj, kupuj, kupuj.
Nie, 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 nie chcę zrobić tego, Tojtek!
Ej, tutaj jest! Mam go!
A nie, zostaw mnie! A, to ja jestem!
Dawaj, lecimy z nim, strzelamy go.
Zobaczcie go! Strzelaj do niego, on nam ucieka, trzydzieści sekund zostało!
Nie
O
Nie dacie rady!
złapiecie mnie!
nie, ciężko go trafić.
Dawaj go, z drugiej strony!
O, o, jestem teleporterem,
Jest!
Lecimy z nim, patrz,
no nie!
Uh, Nobek, powiedz nam, wiesz, gdzie jest maślana?
lecimy.
Nie mam pojęcia, właśnie dawajcie, rozdzielmy się!
<laughs> Tojtek, ty do mnie strzelałeś do ściany i nie mogłeś we mnie trafić!
O nie. Czekaj, czekaj, ty jesteś po drugiej stronie tam.
Teraz.
Ja już cię mam!
No.
Maślana, gdzie jesteś?
Kokofanto! Nie, chwila. Nie.
O, Tojtek, właśnie się pokazałem, jestem z drugiej strony!
O nie, kończą się brainroty, kończą się Brainroty.
No nie gadaj, gdzie? Ja już wszystko rozwaliłem.
Spójrz tylko tutaj na linii, jestem na linii.
O.
Wojan, zobacz tutaj!
Strzelajcie do niego szybko, dwie sekundy!
Eee, dawajcie go, dwie sekundy, nie, w ostatniej
A masz ty!
O nie!
sekundzie wygrał, co?
Ej, ty do mnie, ty do mnie strzelałeś, to tak, ale nie mogłeś we mnie trafić w ogóle.
Ja cię kręcę, nie wytrzymam, a my rozwaliliśmy prawie wszystkie brainroty, które tam były. No i dobra, teraz pytanie, kto będzie się znowu ukrywał? Ja się ukrywam, a kto szuka?
A ja będę was szukał po raz kolejny, ale teraz będę miał taktykę Tojta, czyli będę strzelał do wszystkiego.
A! Tycho! Ej, nie, to jest moja taktyka, nie możesz ty mi skopiować taktyki.
Nie, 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 i wiesz co? I będę strzelał do wszystkich najlepszych brainrotów, bo na pewno ktoś z was się przebrał za jakieś sekrety.
O! Haha. No, ja się przebrałem naprawdę za mega mocnego sekreta, co nie, widzowie? A, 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 a.
Ja, ja też, no.
Dobra.
Dobra, wszystkie sekrety, które widzę, zostaną pokonane!
Tak, tak, ja też na pewno.
Wszystkie sekrety!
Patrzcie! On już tam chodzi, a my sobie tutaj stanęliśmy, bo to jest najlepsza kryjówka i teraz patrzmy na niego. Ej, on faktycznie strzela do najlepszych!
O nie, co teraz?
Oj, nawet O G też strzeliłem! A to jest jakiś Dragon Cannelloni, a masz Dragon Cannelloni!
Ej. Chwila, chwila, ja tu kogoś poznaję.
Uważajcie, chłopaki.
Kim? Czasem najwięcej radości dają małe rzeczy. To chwile, gdy robimy coś wyjątkowego. Bo najważniejsze, że jesteśmy razem.
Wow, ale super! Patrz, Robcio!
I że możemy dzielić się tym, co dobre. A kim ty jesteś?
Dzień dobry, ja jestem Tung Sahurem zbanowanym brainrotem. <laughs>
<laughs> On to jest.
O nie!
Ej, a ja będę... Tak, ja będę bry bry patatim wojokotopy!
Dobra, wszystkie brainroty zostały pokonane!
E.
Nie,
<laughs> O, to jest
Nie.
nie krzycz tam, bo on tu jest.
nawet taki O
O nie.
Uważajcie, po
G!
O nie, e, no pamiętaj, że musisz najlepsze brainoty rozwalić, co nie ptycho, a
cichutku, chłopaki.
To prawda, ale to jest troszkę dziwne, bo przecież Tung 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 Sahur jest sekretem, a tutaj jest zwykłym.
nie takie słabe. O!
To jest dla mnie troszkę
E,
O nie, to jest bardzo
podejrzane.
myślę, że musisz go rozwalić dla, e, wiecie, mm,
podejrzane.
To prawda,
dla
Nie,
muszę go roz-, muszę go
pewności.
nie, zostaw jego akurat.
rozwalić.
A, no nie, uciekam stąd.
<gasps> Ej, to ktoś jest! Ha, to był Nubek!
<laughs> O, ja cię kręcę.
Właśnie, ciekawe
<laughs>
Ej, chwila. Czy my naprawdę, Gacek, jesteśmy znowu w tym samym miejscu wszyscy?
gdzie, ciekawe gdzie. <laughs> Chyba tak wyszło, chyba tak wyszło, on sobie zaryzuje.
Ej! Zobacz, trzy kraby w jednym miejscu! Co? Ej, ej, przeteleportowałem się na dół!
Ej, jak to możliwe? Wojan, wracaj tutaj, co tu się dzieje?
Niszczymy wszystkie sekrety, Nubeczku, wszystkie, które napotkasz!
Uciekam. O, patrzcie!
Dobra, każdego rozwalam.
Ja chcę się za to zmienić dokładnie i patrzcie, idę sobie na linii, na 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 na.
Ja nie mogę, te wszystkie sekrety zostały pokonane, ale nigdzie nie ma Tojta ani Gacka.
O nie.
Właśnie.
No nas tu nie ma wcale.
Właśnie, nigdzie nie ma.
A może wy jesteście poza mapą?
A ja teraz, widzowie, będę się kręcił cały czas przy nubku. Ciekaw jestem, kiedy się skapnie, że coś jest nie tak. Zobaczcie, chodzę sobie przy nim, dosłownie na niego nachodzę. <laughs> Haha, a on mnie nie, nawet nie zauważa.
Ja cię kręcę, ile tych brainrotów tutaj jest pełno! O, hotspot leżysz!
Tego hotspota, ej, zobacz, Nubek, tutaj jest jakiś skibidi toilet go trzeba pokonać.
O. Co jest? Oni nawet do mnie nie strzelali, ale jajca!
Dawaj go!
Dobra, szybko ukrywamy się stąd.
O, kolejny tung tung, dobra, ej, tutaj, ej, czemu ten krab tak skacze? Ten pyszne brainroty nie mogą skakać.
Co?
Ej, faktycznie!
Ej, mega dziwny ten krab,
O nie.
Od kiedy brainroty skaczą?
rzeczywiście, o co mu chodzi?
Dawaj, to jest Gacek chyba!
Odkryli Gacka!
To
Strzelamy do Gacka!
Nie!
Zostaw to jest w pokoju!
Dawaj go!
Nie masz szans, Gacek!
O nie, a ja... Zobaczcie, ja sobie siedzę obok jakiejś dziewczyny tralalero. <laughs> Zobaczcie, jak to śmiesznie to wygląda, jak para normalnie sobie siedzimy.
No dobra, został tylko Wojan, gdzie ty jesteś?
E, mnie...
Mamy dziesięć sekund, chłopaki!
Ostatnie piętnaście sekund, ale tutaj nie ma żadnych sekretów, tutaj nie ma żadnych sekretów!
Nie ma mnie. Nie ma, nie ma, nie ma maślana.
Dobra.
Nie możesz rozwalać innych.
Postrzelamy do wszystkich tutaj
Co?
Wszystkie brainroty rozwalamy!
brainrotów, które tutaj tylko są!
A!
Ej, to jest on!
dziesięć sekund zostało, dziesięć sekund!
On ucieka!
Strzelaj do niego, ucieka!
Jest!
To jest moje...
Ucieka!
Łap go, łap
Nie ma amunicji,
No nie, no!
go!
nie ma amunicji!
Jest!
Co?
W ostatniej sekundzie
No nie!
Jakim cudem? Jakim cudem?
wygrana! Okej, no i znowu mamy wybieranie, kim będziemy tym razem. O! Szukaczem! Znowu będę szukał!
Dobra, tak, tak to w takim razie szukaj, a ja będę te testował zakazane techniki chowania się.
<laughs> A ja, widzowie, będę oszukiwał i podglądał, za co oni się przebrali.
Tak, nigdy nas nie znajdziesz!
Okej, ptyś jest za tą taką dziwną, e, nie wiem, e, za zwierzę dziwne. Ten jest za Camelo, Frigo Camelo. Noobek jest za...
Ej, Wojan, jak coś, to ja jestem bardzo mocnym brainrotem teraz w tej rundzie.
A, na pewno bardzo, bardzo, bardzo mocnym.
No, on jest taki mocny.
Wydaje mi się, że... Oj, tak, wydaje mi się, że chyba nawet wiem, jak bardzo mocnym. Oho, o, tak!
Jakim cudem możesz
Ciekawe.
Mam cię, wiedziałem, że
wiedzieć?
Ej, co?
nim
O
Jak to jest możliwe?
jesteś!
nie, Nubek, uciekaj, uciekaj, Nubek!
Przecież to kilka sekund minęło, zostaw mnie!
Ha, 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 dokładnie!
A, no nie!
O, ja widzę, dzisiaj każdego tak rozwalę. Dobra, chodź to!
<laughs> Nie uda ci się mnie trafić!
Uciekaj, Nubek, uciekaj!
A, no!
Yeah! Mam cię!
To było podejrzane, przecież minęło chyba ze trzy sekundy i mnie znalazłeś.
Jednego mniej. Co? Niemożliwe, wcale nie, słuchajcie, ja teraz sobie spojrzę, za co przebrany jest Maślana i zobaczcie, on jest za Udin Din Din Dun i jest schowany w jakimś miejscu.
Hmm. Może będę mógł sobie kupić jakiegoś morfa lepszego, ale no nic mi fajnego nie stać.
Dobra, widzę, że on jest na jakimś piętrze, które jest zablokowane. A które piętro jest zablokowane tutaj? To jest zablokowane! <gasps> Czyli on musiał tutaj gdzieś być. Ja strzelam do wszystkiego, co tutaj się znajduje.
O, Tojtek, Tojtek,
Chodźcie to.
Ty, uważaj na siebie!
widziałem, y, widziałem Gacka po drugiej stronie mapy, po drugiej stronie mapy widziałem Gacka.
Co ty mówisz, pty? Nie mów takie rzeczy nawet!
Co?
E, serio, serio.
E, e, nie mam pojęcia, gdzie, jakiego gacka.
E, widziałem Gacka po drugiej stronie mapy.
<laughs>
Kim jest Gacek?
Ale fajny Udin Din Din Dun, chyba go nie rozwalę.
No, od innej są fajne, wiesz, i na pewno nie można go rozwalić w żaden sposób.
<laughs> Ej, czemu ten Udin Din Din Dun zmienił się nagle w lawakę Saturnitę? A masz! Ej,
E, co?
Ale dziwny o din din dun.
Nie, mi się wydaje, że się wcale nie zmienił.
Ej, chwila, teraz widzę dwie awokadyni e, gufolini. Dobra, rozwalam obie.
Co? To jest chyba jakieś
Obydwie dawaj, to jest podejrzane!
Aaaa!
oszukane! No nie!
To jest ptyś! I wszystko jasne!
O nie, o nie, co teraz?
<laughs> Okej.
Dobra, Tojtek, nie wiem, jakim cudem wiedziałeś, że to jestem ja, to było bardzo podejrzane.
E, jak to podejrzane? Ej, dla mnie na pewno nie jest podejrzane to, że wiem, gdzie jest ostatnia osoba. Zobaczcie, on jest Sfinina Bombardino, a ja jestem obok niej. Troszeczkę ją stroluję. Hmm, dobra, i byłeś Udin Din Dun, więc kolejny też będzie Udin Din Dun. O nie! E,
Ewakuacja, ewakuacja, uciekamy!
Ej, czemu ewakuacja?
Jesteśmy narkotyki!
Eee, ewakuację robi, bo ja wiem, kim on jest. Chodź
Ej,
To jest
to!
O nie!
przecież to jest Gacek, to jest na pewno
O nie,
A,
Gacek!
o nie, co teraz?
patrz, mam cię!
Tak
Elo!
Ej!
No nie, padłem,
What?
Dobra.
dlaczego?
Wygrałem i wcale nie oszukiwałem, widzowie, co nie? Mm, mm, co? Wcale nie.
Ale jesteś dobry.
Dobra, słuchajcie, znowu zmieniamy się, tym razem będziemy ukrywać się. O tak, i pokażę wam zakazany sposób na ukrycie się tutaj. Musimy tylko zmienić się w Tripi Tropi i patrzcie teraz na to. Wchodzimy sobie dokładnie do tego miejsca i możemy wejść do ściany. O tak, jesteśmy praktycznie niewidzialni. A jeszcze sprawdzimy, czy ja mogę pod kątem sobie tak wejść tutaj. Czekaj, czekaj, czekaj. O, dobra, coś takiego. What? To wygląda jak część mapy. Nikt mnie nie znajdzie dzięki temu, bo to jest najlepszy lifehack. Ha, ha, ha. I teraz zobaczymy.
Dobra, chłopaki, będę was znowu szukał.
O, co? No nie gadaj znowu, ptyś!
Wiem, że mi nie idzie za dobrze, ale teraz was na pewno, na pewno was teraz
O nie, to jest tylko nie to.
Trzeci raz!
znajdę.
Ej, chwila, ja tu widzę, że u mnie jest chyba Gacek. Gacek, ej! Ps. Halo!
Ej, Wojan, co ty, co ty tu robisz? Co ty tam wlazłeś?
<laughs> Zobacz, jaki jestem ukryty, widzisz to? Dawaj, zmień się też Tripi Tropi i będziesz mógł tak samo się schować jak ja.
Dobra, idę po tripy tropy, zaraz wracam, czekaj tu na mnie.
<laughs> Dobra, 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 a my sprawdźmy, co robi w tym momencie Maślana.
Ej,
On se biega,
Zniszczę wszystkich na linii, wszystkich
Maślana, no skup się!
strzela do wszystkich.
na linii!
Kto by się przebrał za takie mocne brainroty, Maślana? O, czekajcie, czekajcie, czy ja dobrze widzę?
Przecież każdy się przebiera za najmocniejsze brainroty.
Dobrze, Gacuś, dobrze! Przebierz się!
Ej, Wojan, to jest trochę mało miejsca, to jest trochę ciasno na nas dwóch.
O, ja cię kręcę, faktycznie jest ciasno. Spróbuj do lewej strony bardziej. O, czekaj, czekaj, o.
E, Czekaj, jestem grubą trip, tripy tropy, nie miejsca się tutaj.
W drugą stronę, drugą stronę. O, do drugiej ściany. Ej, co? O!
Ale czekaj, co? Czekaj, ja idę do innego narożnika, wiesz, papa?
Chłopaki, zaraz was będę widział.
Ej, czekaj, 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 on tutaj jest chyba blisko, musimy uważać na niego, a Gacek uciekł, co jeśli nas wyda i naszą kryjówkę, to będzie bardzo źle.
Czy ktoś tutaj jest? O, żyrafa Celeste!
O nie, o nie.
Ciekawe, kto jest tą żyrafą Celeste?
To jest na pewno noobek, to jest na pewno noobek.
Ma!
On tutaj jest praktycznie
O.
To nie ja.
przy mnie.
E, dobra, tutaj nikogo nie widzę. A może taką w oddali kogoś strzelę? Nie, no nikogo nigdzie tu nie widzę.
Czemu on tak strzela i nawet mnie nie widział? Ja cię kręcę, zobaczcie, najlepsza miejscówka. <laughs>
Ej, Maślana, a ty znajdziesz kiedyś kogoś w końcu?
Niszczę całą bazę! No.
Właśnie, ty nawet ani jednego nie znalazłeś, postaraj się.
A to jakaś pod, właśnie, podpowiedź, podpowiedź six seven, to jest coś, nie, dobra.
Six, seven.
Podpowiedzi potrzebuję, podpowiedzi, proszę!
Ja jestem niewidzialny. To jest moja podpowiedź.
A ja jestem tak samo niewidzialny jak Wojan, tyle ci powiem.
Dobra, to a ja... A ja jestem świnką Halinką, no tyle ci powiem, no.
O. Ej, patrzcie, Gacek się schował tak samo jak ja, a Nubano.
A ja jeżdżę na rowerze.
O, bicykleta,
<laughs>
Nubano na rowerze jeździ, ja, ej, został już
bicykleta! Mam!
Nowek, co ty gadasz?
rozwalony.
Mam bicykletę, dobra.
Patrzcie, goni go ptycho.
Stój tu, stój tu, zaraz cię zniszczę!
Nie złapiesz mnie!
Oni nie mogą, nie mogą nas znaleźć. O, ja cię kręcę.
Nie ma szans, za dobra
Gdzie ty
Chodź!
kryjówka to jest.
jesteś, Nubeczku? No kurczę, blaska, Nubek, zgubiłem cię! O, mam
O
Ptyś nas, o
cię!
dobra, udało ci się.
dobra, ptyś złapał nubka. Teraz będą we dwóch szukać, ale i tak, no bo nie ma szans nas znaleźć.
Ej. Widzę tutaj jakąś tripi-tropi, może to
Tak?
O.
jest ktoś z was?
Nie, na pewno nie.
Dobra, ja powiem, przyznam się, jestem Tripi Tropi.
Co?
O.
Ale
E, ale...
Wojan, co ty mówisz?
nie tą. <laughs> Ha, ha, ha!
Ale ciekawe, ile Tripi Tropi na mapie już zostało.
E. O, ja cię kręcę.
Trzeba zobaczyć w bazach.
No właśnie, żadnej tutaj nie widzę, ale...
O, ja cię kręcę.
Nie ma
Widzieliście to?
Czekaj, tutaj to!
tripy tropy żadnych.
No, kurczę, blaska, serio?
Co? Ej, dobra, wygrana! Jak zwykle!
A zwycięstwo!
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.